Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj zauważmy, że pod pierwiastkiem mamy 101, czyli ta liczba znajduje się gdzieś między pierwiastkiem ze 100 a pierwiastkiem ze 121. Zatem pierwiastek ze 100 to będzie 10, a pierwiastek ze 121 to będzie 11. Czyli to oznacza, że ta liczba jest troszkę większa od 10, no ale jednocześnie też mniejsza od 11. Natomiast ponieważ będzie większa niż 10, a tu mamy dziesiątkę, to oznacza, że musi pojawić się taki znak. Podobnie tutaj mam pierwiastek trzeciego stopnia, no to sprawdźmy sobie, gdybyśmy wstawili na przykład piątkę, no to mamy 5 razy 5 razy 5 to będzie za dużo na razie, czyli mamy 125, czwórka, to będzie 4 razy 4 razy 4 to będzie 64. Na razie za dużo, bo mamy tylko 60 pod pierwiastkiem. 3 razy 3 razy 3 to jest 27. No i możemy powiedzieć, że ten pierwiastek to jest między pierwiastkiem trzeciego stopnia z 27, czyli między trójką, a między czwórką, bo to będzie pierwiastek trzeciego stopnia z 64. No i teraz pytanie, czy to, co tutaj otrzymamy, czy ta liczba będzie większa od czwórki, mniejsza, czy będą równe? No na pewno ta liczba będzie mniejsza, ponieważ tu mamy, to będzie więcej niż 3, natomiast mniej niż 4, a ponieważ tutaj mamy całą czwórkę, to wiadomo, że ona musi być liczbą większą. Teraz tutaj, no po kolei mam pierwiastek z 200, no to pierwiastek z 200 jest to pierwiastek drugiego stopnia, no to sprawdźmy sobie. Mamy tak, na przykład drugiego stopnia, czyli 17 razy 17 to 289 za dużo, 16 razy 16 256 za dużo, 15 razy 15 też, ale 14 razy 14 to już jest 196, czyli tutaj ten pierwiastek z 200 to będzie troszkę mniej niż 14, bo to będzie pierwiastek ze 196, czyli po drugiej stronie musi być 15, czyli pierwiastek z 225, czyli to będzie między 14 a 15. Tutaj mamy pierwiastek z 500, no i też to sobie oszacujmy. Czyli to będzie na pewno powyżej 20, czyli powiedzmy 22 razy 22 sobie sprawdźmy, to 484, a 23 razy 23 to już będzie za dużo, bo to będzie 529, czyli to oznacza, że ten pierwiastek będzie gdzieś między 22 a między 23. No to jeszcze mamy pierwiastek z 700. Też musimy poszukać, to jest pierwiastek drugiego stopnia. No czyli sobie sprawdźmy na przykład 28 razy 28, to będzie 784 za dużo.
26 razy 26 na przykład. O, to już lepiej, 26, czyli mamy tutaj 27 razy 27, to już będzie za dużo. Czyli to będzie między 26 a 27, no i bliżej 26. Czyli tak, tutaj mamy na pewno powyżej 14, tu mamy powyżej 22, czyli 14 plus 22 to już jest na pewno powyżej 30, a tu mamy powyżej 26, no czyli widać, że to na pewno musi być większe.